Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Ja jestem Safemod, a dzisiaj, jak świąteczny styl, to świąteczny styl, aktualizacja 34 wreszcie wyszła, więc wielka świąteczna aktualizacja. Mamy tutaj oczywiście walkę z nowym bossem, opancerzonym bossem, który będzie dostawał swoją warstwę opancerzenia, który będzie ogrywany oczywiście, jak tylko on się pokaże. Mamy swoje drzewko do wzmocnienia umiejętności. Dobra, odkryj miejsce, to jest nowa mapka, inaczej mówiąc, ta w tym miejscu, którą sobie za chwilkę ogramy. Jest tak samo nowy skin do Churchilla, nowe trofea do kupienia, które zaraz wam szybciutko oczywiście tutaj omówię. Pierwsze co oczywiście nasz nowy skin do Churchilla, który będzie z nami też pewnie tutaj z nami jeszcze pogrywał, tylko że nie mogę go odblokować, bo nie mam odblokowanego Churchilla, więc pierwsze co leci Churchill, tak to jest moje nowe konto oraz oczywiście ten nasz nowy skin mikołajowy, więc no będzie się działo. Tutaj bardzo fajna rzecz, którą pamiętajcie, że trzeba tutaj koniecznie w tym momencie zrobić, bo zdobywacie te rzeczy, które były dostępne ostatnio. Czyli mamy tutaj nowy atak dla bumerangów widoczny, będą tak samo tutaj gwoździe nasze z tak, które troszeczkę lepiej wyglądały. Jest tutaj tak samo jeszcze śnieg, który będzie dla ninja małpki. Tu mamy ataki z moździerza, tak samo zmienione, które ja już miałem, znaczy mam na swoim głównym koncie i chyba nawet wrócę na to główne konto, ale to chcę bardzo. Są to nowe ataki dla dart małpki, to wygląda cudownie, to będzie wyglądało na pewno cudownie. No i też weźmiemy sobie tutaj śnieżki, znaczy też te płatki dla ninja małpki. Odnośnie tych rzeczy limitowanych, one jak widzicie tutaj zginą za jakiś czas, więc pamiętajcie o tym, żeby mieć to tutaj jak najbardziej na uwadze i zebrać sobie jak najwięcej tego trofeum. Dlatego też ja myślę, że wrócę sobie do głównego konta, żeby móc właśnie sobie to wszystko nazbierać, no bo nie ukrywajmy, chcę mieć tutaj wszystko zdecydowanie. Odnośnie wiedzy, nic tutaj nowego chyba nam nie doszło, jest dokładnie taka sama ilość, jak mam w ogóle nie rozdane punkty. Więc no cóż, będzie się działo. Więc lećmy tutaj naszą zabawą. Nowa mapka Drzewko Szczęścia. Mapka jest bardzo ciekawa. Widziałem już ją tutaj na zapowiedziach, więc naprawdę będzie się tutaj działo. Ogólnie co jakiś tam czas znika którykolwiek z tych właśnie tutaj drzewek, które zostawiają po sobie odpowiedni efekt. Mam tu m.in. dostępny większy piercing, większy speed oraz mamy... O, tutaj jest. Podstawowe, magiczne, militarne i wsparcie. Rzeczy z tych właśnie dziedzin możemy otrzymać. Tu chyba dostajemy, przy podstawowych dostajemy rany Julek, nawet nie pamiętam w tym momencie, jak to wygląda i co to w ogóle daje, czy to wzmacnia tego dany typ jednostek, chyba nie, bo tu widziałem tak samo tańsze rzeczy. Dobra, więc zacznijmy sobie od naszej dart małpki. No i zobaczmy, co nam się tutaj uda zrobić. Zobaczcie pierwsze co, zaczyna ona już nam rzucać śnieżkami. To jest cudowne. Rzucanie śnieżkami to jest chyba najpiękniejsza rzecz, jaka tutaj może być dostępna. I ja też sobie dorzucę teraz tutaj ninja małpkę gdzieś, no bo wiadomo, że potrzebuję jakiegokolwiek tutaj boosta. Nie ukrywajmy, boost jest bardzo, bardzo w tym momencie dla mnie ważny. To jest jedyne miejsce, które nie ma żadnego bonusu, chyba jeszcze te mają. Okej, i tutaj nam się odblokowuje chyba teraz bonus.
Uwaga, co dostaniemy? Tańsze upgrade w tym miejscu. Więc strzelamy sobie w takim razie tutaj, a to jest wodny obszar. To jest wodny obszar, więc postawmy sobie w takim razie tą jednostkę. Zawsze będziemy mieli tutaj tańszego suba, z tego by wynikało, więc też tańszy subik może być naprawdę bardzo, bardzo spoko. Kolejny rzecz, która nam się odblokowuje, w tym momencie dostaliśmy prezent w postaci... Nie mam bladego pojęcia, co to jest. To jest coś magicznego, ale czy każdy to otrzyma? Każdy to otrzyma. Nie, tylko tu mogę postawić jednostkę magiczną. Dobra, czyli tutaj stawiamy tylko daną jednostkę danego typu, więc tutaj ciebie mogę postawić, rozumiem? Tak. Nie wiem, co to jest za boost, co ten boost daje, naprawdę nie mam pojęcia. Przydałoby się tutaj fajnie to wytłumaczone wszystko. Pewnie gdzieś jest, czekajcie, poszukam. Dobra, poszukałem gdzieś jakiegoś tutaj opisu, powiem szczerze, że nie ma wprost opisu nigdzie napisanego. Może wy znaleźliście, jeśli tak, napiszcie mi to w komentarzu, będę bardzo za to oczywiście wdzięczny. I niestety moje słuchaweczki na tą moją malutką czapeczkę się średnio nadają, ale dobra. Lećmy z tym koksem, zobaczymy, co z tego będzie. Chcę postawić jeszcze tego całego Churchilla, ale nie wiem, czy mi się uda w ogóle. Potrzebowałbym teren, w którym będą tańsze upgrade, a teren będzie dla każdej jednostki, żebym mógł właśnie tego naszego Churchillka tam postawić. Nie wiem, czy taki teren w ogóle się mi wydarzy, więc zobaczymy. Więc boostujemy tutaj oczywiście naszą ninja małpkę i będziemy grali na większym speedzie. Dobra, więc okazuje się, że tak łatwo nie będzie, bo naszego Churchilla możemy postawić tylko i wyłącznie tutaj, więc ja usunę dart małpkę i tutaj wyląduje nasz Churchill. Jest to dosyć ciekawe, wam powiem, a przy okazji jeszcze coś ciekawego odkryłem, zauważyłem, że to, co mamy tutaj, to jest chyba dodatkowy damage, bo mam wrażenie, że moje ataki zadają właśnie podwójne obrażenia, czyli bije dwie warstwy jednocześnie, więc chyba tak faktycznie jest. Czyli to oznacza damage, w tym miejscu mamy pierce, większy pierce, tu mamy większy speed w tym miejscu, to jest oczywiste. I chyba tyle, są takie tutaj możliwości. Chyba że tu możemy stawiać każdy rodzaj. Tego? Nie, nie możemy tutaj tego postawić. Co możemy tu postawić na tych terenach? To jest dobre w ogóle pytanie. Co tu możemy postawić za jednostkę? Chyba że tutaj możemy postawić bohatera na tych polach. Ej, co tu możemy postawić? Tutaj nie ma. Te obwódki, zobaczcie tutaj, mówią wam, że w danym obszarze możecie postawić tylko dany rodzaj jednostki. Jest to dosyć ciekawe, bardzo fajne to jest, szczerze powiedziawszy. I to jest jak najbardziej na plus, czyli tu możemy postawić tylko i wyłącznie magiczne, tutaj możemy postawić tylko i wyłącznie małpki primary, które zyskują taki właśnie efekt. Tu możemy postawić tylko supportówki, tylko oczywiście magiczne. Tutaj się odblokuje właśnie miejsce na jednostkę militarną, tu będzie na supporta, więc tu jeśli będę chciał postawić właśnie alchemika, to mogę postawić alchemika, tutaj stawiam. Alchemik jest przecież jednostką, rany Julek, to będzie ciężkie. Tu mogę postawić wszystko, tak, to jest obszar dla zarabiania, więc spoko dosyć bym powiedział. To jest jak najbardziej w porządku. Dobra, wiecie co? Pójdziemy szybko w ten reaktor, co już planowałem od dawna go zbudować, a tak naprawdę tego naszego ninja powinienem zbudować chyba w tym miejscu, chociaż tu miejsce też nie jest aż takie dobre, bo tutaj jest jednak to zgięcie, prawda? I to może być dosyć ciekawe, ale tutaj To też nie jest złe miejsce. Dobra, stawimy sobie i tu, i tu w takim razie tego naszego ninja. No bo wiecie, skoro tu będę miał tutaj jednostkę, która będzie stricte atakowała, jednostka, znaczy będzie jednostka wodna, więc no przydałoby mnie się coś tutaj mieć tego typu. Chociaż tutaj coś czuję, że w tym miejscu też będzie woda. Nie wiem, takie mam jakieś dziwne wrażenie, że tutaj też może być woda, bo to jest lepsze miejsce zdecydowanie na właśnie wodę. I tutaj się może za chwilkę okazać, że lepiej, żebym się tam właśnie zbudował, nie tutaj, jak w tym momencie. Przypominam oczywiście, że gram bez punktów knowledge, więc będę miał delikatnie ciężej, niżeli każda inna osoba tutaj. Postanowiłem też, że usunę tą ninja małpkę, tu buduję sobie teraz Bloonjitsu, dzięki temu tutaj też mamy ten boościk, więc bardzo dobrze. A tutaj, dobra, tutaj jest pokazane, jaki będzie bonus. Ej, te bonusy widać wcześniej. Ty masz w ogóle bonus, że jesteś tańszy. A to tańszy chyba tylko do trzeciego, czy wszystkie po kolei są tańsze? To w ogóle jest ciekawe, bo nie zwróciłem uwagi. Co jest tańsze? Do którego poziomu one są tańsze? Naprawdę nie mam bladego pojęcia w tym momencie. No bo tutaj fajnie, że to weszło jeszcze w nasz reaktor, więc super. Temu właśnie postawiłem go w tym miejscu, żeby jednak miał on wpływ na nasz reaktor. Teraz tak potrzebuję ten upgrade, ja nie mam upgrade'u zrobionego w ogóle, no tak. Ja mam tutaj naprawdę bardzo niski poziom w tej gierce, więc to trzeba wziąć oczywiście na uwadze. Trzeba mieć na uwadze, że część rzeczy nie jestem w stanie w ogóle tutaj zbudować. No cóż, mam nadzieję, że później będę mógł jak najbardziej, ale zobaczymy, wszystko się oczywiście ogarnie z czasem. Więc tu mamy załatwione. Jak mówiłem, dart mopkę chciałbym bardzo postawić jeszcze tutaj gdzieś. Tutaj. To nie za bardzo jest gdzie w takim fajnym miejscu postawić, bo to wiecie, chodzi tak samo o odbijanie, bo chcę postawić sobie górną ścieżkę, bo tutaj widzicie, tutaj mamy, że strzela ona naszymi tutaj śnieżkami, a co będzie w przypadku tego? Też rzuca śnieżką taką wielką, więc tym bardziej chcę mieć ten upgrade'ik na pełni. No i zobaczcie teraz, dobra, to jest dobre miejsce. W tym miejscu strzela on po długości, tutaj też się odbijają od drzew, dobra, od drzew nam zniknął, czy od choinek. Nam ten efekt zniknie oczywiście później, ale też to jest spoko. Z tego co też widziałem, to chyba on dostał jakiegoś boosta na swojej katapulcie, więc może ten katapulta nie będzie taka zła na tej mapie. No zobaczymy zresztą, jak to będzie wyglądało za momencik. Tutaj mogę już właśnie to zbudować? Mogę, dobra. Idę w tą ścieżkę głównie temu, że nie będę musiał na tej ścieżce się skupiać na zbieraniu. A jak dobrze wiecie, nie jestem fanem zbierania tutaj tych bananów ręcznie. Ja też szkoda mi troszeczkę kasy na moim koncie, które jest teoretycznie właśnie zrobione stricte po takie jakieś różnego typu gierki z wami też, żeby ono nie było zablokowane, więc tym bardziej no nie chciałbym sobie na tym koncie wydawać niepotrzebnie tych pieniążków, bo tym bardziej za dużo tutaj ich nie będę miał, bo na tym koncie za dużo nie gram również. Głównie gram na modach, więc też na tych kontach, gdzie mogę grać na modach, głównie przybywam. Więc to trzeba mieć tutaj mocno, mocno na uwadze. No i dobra, lecimy z koksem, na razie jest dosyć spoko, mapka jest mega fajna, te punkty są w ogóle bardzo fajne. Tutaj twórcy napisali wprost, że oni będą to kontynuowali jeszcze w przyszłych mapach. Trzymam za to słowo, trzymam za słowo, że faktycznie tak to będzie. Zauważyłem kolejną bardzo ciekawą rzecz. Zobaczcie, koszt tej naszej katapulty to jest 14 580, lecz ona na tym poziomie powinna kosztować 620, więc ten tańszy upgrade tyczy się również piątych tierów, więc tak naprawdę w tym miejscu polecam wam budować najdroższe piąte tiery. Świątynia w tym miejscu, może nie w tym miejscu, prawda, bo tutaj tego nie ma, ale na przykład tutaj jest tańsze upgrade'y, zbudować coś naprawdę, naprawdę drogiego, jakąś super małpkę w tym miejscu właśnie zbudować. Dzięki temu ona będzie tańsza do upgrade'owania i to naprawdę może być mega wielki bonus do gierki. No i to jest ciekawe, to jest naprawdę mega ciekawe, bo teraz wszystkie upgrade'y jej są zdecydowanie tańsze. I to naprawdę wow, to jest naprawdę wow dużo. Widzicie, w tym momencie tutaj zamiast 21,5 tysiąca wydajemy 19. Ciekawe, czy to się skaluje jeszcze z. Właśnie, czy jakbym postawił jeszcze tutaj wioskę, czy to będzie jeszcze tańsze? Czy jest w ogóle opcja postawienia wioski gdzieś koło takiego upgrade'u? Bo to jest też dobre pytanie. Czy gdzieś koło upgrade'u, gdzie są te tańsze, ja mogę postawić w ogóle wioskę? Tutaj nie ma, tu jest. Czyli tu bym mógł postawić wioskę. Dobra, zróbmy tak. Postawmy wioskę. Zbudujmy tutaj jeszcze jednego sabika, którego... Ojojku, naprawdę nie zbuduję go. Dobra, wiecie co? Dla testów, dla was wszystko oczywiście. Tu i tu wejdą dwa, super. Budujemy go oczywiście tak jak był tego tutaj, naszego kolegę. A tego testujemy. Idziemy raz, dwa i teraz tu mamy 13, 60, 1360. Budujemy teraz małpi interes. Jest tańszy. Jest tańszy. Czyli można to boostować. Zresztą widzicie, jest jeden boost, drugi i trzeci. Czyli można spokojnie to kumulować. Jest to ciekawe, jest to naprawdę ciekawe. No nic, jak widzicie sami, gierka zaczyna nam tutaj mocno, mocno przybierać jakby na kolorze, bo jeśli będą to stosowali później również przy innych mapach innego typu, to to naprawdę może być coś naprawdę mega, mega ciekawego. Jestem ciekaw, jak to się w ogóle tutaj rozwinie wszystko, jak to twórcy do tego tematu podejdą, bo na razie jest to na pewno fajny dodatek, ale jak to będzie wyglądało na dłuższą metę, to się przekonamy już niedługo. Dostaliśmy również potwierdzenie, które zresztą już było wiadomo od jakiegoś czasu, że planują nowego bohatera, bo to rozumiem, że ma być to po prostu heros tutaj, bardziej jako dodany. No zobaczymy, czy będzie heros, czy nie. To chyba ma być małpka, albo małpka. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem w tym momencie, bo według grafiki samej wygląda, jakby to była małpka jednak, która będzie miała 5 ścieżek, czyli 3 ścieżki po 5 tierów, więc to będzie jako zwykła małpeczka i chyba tak to będzie planowo. To zresztą gdzieś wam pokażę tą animację całą, czyli sam widok tego, jak te upgrade'y mają wyglądać. Będziemy mogli iść jakby w 3 różne typy odnośnie wody, lądu oraz powietrza i tak będziemy rozbudowali daną jednostkę. Jest to dosyć ciekawe, bo nie wiem, czy ona będzie przyzywała, czy to będzie to Beast czyli opiekun zwierząt, bestii, prawda? Więc jednostka będzie dosyć ciekawa. Już zapowiedzieli, że będzie ona w 36 aktualizacji, czyli miała być w 32, teraz miała być w tej aktualizacji, będzie jeszcze za dwie aktualizacje. Dobra, bynajmniej pracują ciągle nad nową małpką. Ja czekam strasznie nad nowymi małpkami, nowymi pomysłami, które jeszcze oczywiście byśmy nie znali z poprzedniej wersji, czyli Bloons Tower Defense 5, więc tutaj jak najbardziej wielki plus ode mnie. Ale zobaczcie jeszcze na tego pana, bo też się na nim w ogóle nie skupiłem. Jak on cudownie wygląda. Nasz Churchill. Nasz Churchill tutaj siedzący w tych naszych saniach, obracający się. No jest to cudowne, jest to po prostu przecudowne. Bardzo fajny skin, więc tutaj też to mega fajnie wygląda. Nasz mag w tym momencie, zobaczcie, on jest po prostu przekozacki, bo on dzięki temu, że stoi w tym miejscu, ma większy up, ma większy damage, to tutaj naprawdę on bardzo dużo będzie działał. No nie wiem, naprawdę aktualizacja jest strasznie ciekawa, strasznie dużo rzeczy tutaj nam dodaje do gierki, więc tutaj no zobaczymy, jak to się wszystko nam będzie rozwijało, jakie będą wychodziły nam kolejne tutaj aktualizacje i jak wykorzystają ten mechanizm odnośnie nowych mapek i czy moderzy będą mogli z tego korzystać, bo to jest też ciekawe. Jeśli by dali to opcję dla moderów, żeby moderzy mogli takie obszary sami ustawiać, to tutaj będzie się wtedy już naprawdę bardzo dużo działo. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o skomentowaniu, zlajkowaniu. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie już sobie zagramy troszeczkę bardziej ambitny meczyk, troszeczkę dłuższy, bo też czekam na aktualizację, bo potrzebuję tego speeda. Bez speeda ja nie potrafię grać. Na razie, hej hej, pa!